Gwałtowny spadek liczby legalnych aborcji w Polsce, dziesięć razy mniej legalnych aborcji w Polsce. Skutek wyroku Trybunału. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok w Polsce wykonanych zostało sto siedem legalnych zabiegów przerwania ciąży. Najwięcej z uwagi na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. To dziesięciokrotnie mniej niż w latach poprzednich, ustaliła Rzeczpospolita. Rzeczpospolita podaje, że ze stu siedmiu legalnych zabiegów przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok siedemdziesiąt pięć wykonano, gdy badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazywały na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. Kolejne trzydzieści dwa przypadki miały miejsce, bo ciąża stanowiła zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety. Prawo dopuszcza jeszcze aborcję, gdy ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego, jednak takie sytuacje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok się nie zdarzyły. dziesięć razy mniej aborcji w Polsce. R Z zauważa, że aby przekonać się o skali zmiany liczby aborcji, trzeba sięgnąć po dane z poprzednich lat. W dwa tysiące osiemnastym rok było tysiąc siedemdziesiąt sześć legalnych zabiegów, w dwa tysiące dziewiętnastym rok tysiąc sto dziesięć, a w dwa tysiące dwudziestym rok ponownie tysiąc siedemdziesiąt sześć. W porównaniu z liczbą zabiegów z lat poprzednich spadek jest dziesięciokrotny, pisze dziennik. To skutek wyroku Trybunału Konstytucyjnego, niemal całkowicie zakazującego aborcji, argumentuje redakcja.